Jest położone nad rzeką Wisłą, uroki jego znam. Gdy mnie spytacie, co za miasteczko, więc odpowiadam wam. I wszyscy razem. Góra Kalwaria, Góra Kalwaria, miasteczko jak ze snu. Góra Kalwaria, Góra Kalwaria, pięknie jest tam.
Przed chwilą deszcz padał i strasznie zmokliśmy.
Generalnie podoba się pani to wszystko impreza.
Podoba się, podoba, ładnie.
W ogóle nic nie grają, nic jakoś jest po prostu jakoś tak dziwnie, prawda? Widziałem tutaj dopiero panią burmistrz, nic nie działa w tej przyczynie.
Patrząc tak po placu, to mi się wydaje, że to jest taka impreza troszeczkę może o innym jednak charakterze niż dożynki, bardziej taka odpustno-jarmarczna. I mam wrażenie, że nawet w Łopaty było więcej ludzi na wsi, Łopaczy znaczy się, niż u nas w mieście, bo jednak miasto a dożynki to takie troszeczkę dwie rzeczy do siebie nieprzystające. Przecież tu się zboża nie sieje.
Ja, ja uważam, że to jest bardzo dobry pomysł. Po prostu to taki, taki dzień w roku powinien być dla, dla społeczeństwa tutaj e, Góry Kalwarii, które po prostu to trochę ma inny, inny dzień, prawda? Nie, inna jest niedziela i uważam, że to jest bardzo pozytywne.